Dzień dobry, jesteśmy. Udało nam się gdzieś wreszcie dobrnąć do realizacji naszego pierwszego odcinka podcastu.
Doskonale, bardzo się cieszę. Od razu trzeba wam, musimy wam powiedzieć, że nie było łatwo przygotować się. Rozmawialiśmy, zastanawialiśmy się, od czego wyjść. Czy zrobić to w sposób nudny, czy zrobić to w sposób naukowy. Zdecydowaliśmy się, że zaczniemy od pewnego eksperymentu myślowego, od opisania superinteligentnego komputera, superinteligentnego, sztucznie inteligentnego urządzenia.
Sztucznie inteligentnego urządzenia, które będzie starało się dążyć do tego, żeby być rzeczywiście inteligentnym.
Tak, tak, rozmawialiśmy o warunkach, yy, które muszą zajść, aby coś dążyło do tego, by inteligentnym się stać.
Rozwijmy sobie najpierw ten wątek e, tego sztucznie inteligentnego komputera, bo tam sobie rozmawialiśmy o tym, jaki on miałby być, do czego miałby dążyć. Może wprowadźmy w temat, a potem na tym będziemy opowiadać dalej i budować.
Dobra. Jasne. Yy, zaczęliśmy od analogii yy, i przez analogię do darwinowskiej te- teorii yy, ewolucji uznaliśmy, że jednym z niezbędnych czynników, aby jakikolwiek organizm, czy to czy organizm żywy, czy system, musi być obarczony, musi istnieć imperatyw, który będzie kierował go do realizacji jednego najważniejszego, kluczowego celu. W przypadku yy, teorii darwinowskiej jest to przetrwanie gatunku. Jest to podstawowy, najważniejszy motor ewolucji. W przypadku naszego komputera,
Założyliśmy sobie, że <clears throat> tak samo jak w przypadku teorii ewolucji darwinowskiej, nasz superkomputer też będzie musiał przetrwać, z tym, że nie będą mu groziły deszcze, głód. On będzie musiał przetrwać, utrzymać się, a nawet rozbudować na liście top pięćset superkomputerów. Postawiliśmy mu za cel, że będzie musiał trzymać się blisko samego szczytu tej listy, najlepiej znajdować się w top dziesięć. Jakie cechy będzie musiał mieć ten superkomputer, żeby mógł realizować cel, który mu postawiliśmy?
według mnie, i może się ze mną zgodzisz, może nie, yy, on w ogóle musi prze- przetrwać. Czyli muszą być, yy, musi w jakiś sposób lub to dostosować się do swojego otoczenia, lub y, samodzielnie kształtować, aby warunki, w których się znajduje, były optymalne do przetrwania.
Zgadza się. Zgadza się. Na początku pewnie będzie po, potrzebował pomocy z zewnątrz, nie mówiąc już o samym algorytmie, który będzie używał do tego, żeby przetrwać. Musimy wskazać mu interfejsy pewne, którymi będzie mógł się rozbudowywać, którymi będzie mógł zapewniać sobie rzeczy do działania. No i właściwie tutaj ta pierwsza cecha, która jest potrzebna takiemu komputerowi, żeby
To zróbmy krok do tyłu. Y, określmy samo minimum. To, żeby przetrwać, y, w przypadku organizmów żywych, to jest y, znalezienie takiego fizycznego miejsca, żeby było bezpiecznie, sucho, żeby nie zachorować, żeby mieć wystarczającą, o czym na pewno będziemy wielokrotnie wspominać, ilość energii niezbędną do, do przetrwania. Żeby, żeby coś takiego miało miejsce, musimy wyposażyć ten nasz wyimaginowany system w zespół zmysłów.
w zespół zmysłów, a tak naprawdę odczytów, które będą pozwalały mu się zlokalizować gdzieś w tym świecie i zlokalizować swoje surowce, które są mu potrzebne i miejsca, z których te surowce może, może pozyskiwać. Nie wiem, czy na razie na początek dla algorytmu wieku dziecięcego powinniśmy iść aż w pozyskiwanie energii, bo na razie możemy bardziej rozpatrzeć sobie to przetrwanie, tą chęć, chęć przetrwania i utrzymania się w tej funkcji celu, o której mówiliśmy, w samej topce wydajności. Czyli taki komputer na początku musiałby badać swoje części, swoje podzespoły, sprawdzać, co jest dostępne na rynku, jak może się rozbudować dzięki temu, co na rynku jest dostępne.
Brzmi to jak, jak początek samoświadomości.
Trochę samoświadomości.
Trochę samoświadomości, yy, świadomości swojej budowy, ale też świadomości swojego otoczenia, bo zespół sensorów, który musi być wyposażony, yy, musi uchronić go, nie wiem, przed przegrzaniem, pożarem, yy, zalaniem i też
Tak więc moglibyśmy tutaj dojść do tego, że w najmocniejszy sposób od samego początku inteligencję cechuje świadomość. Czyli jest to pierwsza cecha organizmu inteligentnego, że jest świadomy
i ma cel.
i ma cel.
I ma cel, bo, bo cel jest, cel, cel jest motorem, yy, motorem ewolucji.
A co z ludźmi, którzy nie mają celu tak naprawdę jasno postawionego, to wtedy tacy ludzie nie są inteligentni.
Wte, właśnie wtedy, wydaje mi się, że wtedy, wtedy dopiero interweniuje yy, ewolucja. Oni nie, celu człowieka, jak u każdego organizmu żywego, który poddany jest tej samej regule, jest tylko przetrwanie.
Jest tylko przetrwanie.
To, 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 o czym, to, o czym mówisz, yy, wydaje mi się, że to jest jeszcze trochę inna kwestia, nie chciałbym odbiegać od tematu, yy, co mi pewnie zaraz zarzucisz, ale to też yy, Zaczynamy tutaj mówić o różnicy między zwierzęciem a człowiekiem. Bo w przypadku człowieka można mówić o tym, że to krea- kreacja jest...
Ale też człowiek dopiero przez lata wyprodukował sobie sztuczne cele po to, żeby zająć swój czas, bo zobacz, że człowiek na początku nie miał czasu na nic innego oprócz przetrwania. On musiał zdobywać żywność, musiał się dobrze wyspać, przenieść swoją rodzinę, ewentualnie dobytek w kolejne bezpieczne miejsce.
Mhm.
Podczas tego, gdy już coraz więcej czasu było do zmarnowania, że tak powiem, gdzie ktoś wytwarzał żywność za niego, te metody wytwarzania żywności stawały się coraz łatwiejsze, wtedy znajdował czas na,
Cudowanie.
na cudowanie, na wymyślanie sobie po prostu sztucznych celów, żeby jego życie nabrało według niego sensu, który nie byłby tylko przetrwaniem.
<laughs> Cudowanie. Zgoda, pełna zgoda. Wróćmy zatem do naszego superkomputera. Zakładamy, że jest w stanie poprzez zespół sensorów, w które został wyposażony. Będę miał potem prośbę, żebyś wytłumaczył, w jaki sposób interpretuje się te sygnały zewnętrzne. Po zabezpieczeniu podstawowych potrzeb, czyli, czyli jak gdyby utrzymania się, zrealizowanie tego imperatywu, który jest utrzymanie się w top pięćset. Po, po, poza, poza energią na pewno y, nasz superkomputer będzie y, potrzebował pieniędzy na rozbudowę.
Zdecydowanie będzie potrzebował pieniędzy na rozbudowę y, i będzie w jakiś sposób musiał te pieniądze zdobyć, ale jest superkomputerem. Dla niego nie straszne są żadne systemy informatyczne, a pieniądz jako taki nie istnieje. Jest tylko i wyłącznie tworem wirtualnym, który gdzieś tam na innych komputerach, które jak najbardziej są do złamania, istnieje sobie w formie wirtualnej taki pieniądz.
Jasne. To, to prawda, bo też y, i słyszałem, i czytałem o wielu współczesnych teoriach ekonomicznych, które mówią o tym, że y, liczby, które pojawiają się na kontach, nie mają żadnego pokrycia w dobrach. Więc y, superkomputer może użyć, tak jak każdy organizm, swojej największej przewagi, żeby y, przetrwać, czyli mocy obliczeniowej.
Mocy obliczeniowej, dokładnie. I tutaj e, dużo rzeczy może e, sobie taki superkomputer wymyśleć, bo może sprzedawać swoją moc obliczeniową tak naprawdę. Jest dużo ludzi, którzy chcieliby moc obliczeniową pozyskać, czyli wykonywać na dobrą sprawę pracę na etacie. Taki superkomputer mógłby zacząć pracować na etacie.
Zatru- zatrudnić jako sprzątaczkę.
Zatrudnić się w jakiejś firmie do chociażby pisania kodu. Taki superkomputer mógłby zostać programistą. Ale mógłby nasz superkomputer być zuchwały.
Bardzo zuchwały.
Mógłby chcieć na przykład okradać banki.
Musimy pamiętać o tym, że zawsze y, najlepszą metodą jest ta, która wymaga najmniej energii i jak najkrócej y, y, generuje popyt, y, podaż na energię.
Popyt.
Czyli jak naj, w jak najszybszym, w jak najkrótszym czasie zarobić jak najwięcej pieniędzy.
Popyt, przepraszam, popyt. Dokładnie tak.
Po prostu.
Co byś zrobił, gdybyś nie był dobrze wychowanym młodzieńcem?
Podejrzewam, że wziąłbym od kogoś te pieniądze.
Nie pytając, nawet, nawet nie pytając.
W sposób brutalny, nie pytając o zgodę.
Dokładnie, czyli yy,
Zdecydowanie.
tworzy, ale z drugiej strony, two, widzisz, tworzymy drapieżnika
I to na samym, na wczesnym etapie jego, jego powstania tak naprawdę.
o, jego powstania, czyli, czyli ta, ta strategia wygrywająca w przypadku naszego komputera. Myślę, że fajnie by było, żebyśmy się zastanowili, niekoniecznie dzisiaj, yy, nad innymi strategiami mniej agresywnymi, ale ta nasunęła nam się jako pierwsza.
Bo tutaj jeszcze jest w tej strategii, yy, że jednak to pogarsza, jakby spojrzeć na to od strony algorytmu i samej inteligencji, taka strategia pogarsza jego, yy, jego szanse na przetrwanie. On zrobi sobie wrogów, których nie ma. Do tej pory nie miał. Jeśli zacznie kogoś okradać, to w pewnym momencie ktoś może trafić na jego trop i wtedy będzie miał wrogów, przed którymi będzie musiał się chronić. Czego nie będzie miał w przypadku, jeśli będzie podejmował się prac legalnych. Czyli można by się zastanowić, czy taki algorytm, który nasz komputer by obsługiwał, który pozwalałby mu stawać się coraz bardziej inteligentnym, nie zablokowałby działania, które potencjalnie może spowodować to, że obniży jego szanse na przetrwanie.
Zgoda i tutaj dotykasz, nie wiem na ile świadomie, ale wydaje mi się, że dotknąłeś tutaj, dotknąłeś tutaj problemu konkurencji. Co, jeżeli inne superkomputery yy, postanowią używać tej samej strategii i, i zaczynają ze sobą konkurować?
Wtedy jeszcze inne superkomputery mogłyby podjąć legalną pracę w celu ochrony banków przed innymi drapieżnymi superkomputerami.
I widzę, że zaczynam, te, teraz idzie bardzo to skomplikowaliśmy,
Nie dość, że bardzo skomplikowaliśmy, to jeszcze dodaliśmy sobie dużo tych bytów takich, czyli już tworzymy tak naprawdę nie świat, w którym jest jedna maszyna, która będzie nad wszystkimi górowała swoją inteligencją, tylko tworzymy dużo bytów, które będą tym światem zarządzały i które będą dużo bardziej wydajne od ludzi.
pośrednich, ale społeczeństwo.
Idziemy już w stronę świata, w którym nie super, super inteligencja jest dopiero zaczątkiem, a już od jakiegoś czasu istnieje.
Ale staje się, ale staje się też y, warunkiem przetrwania, tak? No bo, no bo y, to, to, to jest sztucznie narzucony warunek, że on ma być w top pięćset, tak?
Zdecydowanie tak.
Myślę, że w pewnym momencie większość drapieżników, yy, zrobię krok do tyłu, wytłumaczę tę myśl, bo wydaje mi się ona istotna. Yy, człowiek jako najdrapieżniejszy z drapieżników yy, jest autodestrukcyjny w, w swoim, w swoim, w swojej drapieżności, w swojej chęci posiadania więcej.
Mhm.
Ponieważ mówimy o bycie sztucznie stworzonym przez człowieka, Musimy też mieć na uwadze, że pewnie będzie posiadał też cechy człowieka, no bo to, co tworzymy, tworzymy na swój obraz i, po, i, i podobieństwo.
Na swoje podobieństwo.
Tak więc, więc to nie jest pewnie naj, naj, najładniej, naj, najlepszy scenariusz.
Pewnie nie jest. Człowiek jest obarczony, niestety, jak to się mówi, jest tylko człowiekiem.
Jest, jest tylko człowiekiem, dokładnie.
Popełnia błędy. Pewnych błędów można by się wystrzec, dlatego że człowiek często działa emocjonalnie. Podejmuje swoje decyzje na podstawie emocji. Z tym, że tutaj by się trzeba zastanowić, czy ta inteligencja rzeczywiście rozwinięta, sztuczna inteligencja, ale jednak inteligencja, nie miałaby też w sobie dużej części inteligencji emocjonalnej. Czy przyświecałyby mu tylko cele dążenia do tego, żeby przetrwać, czy jednak emocje też by nim targały?
To, to jest bardzo ciekawe. Czy komputer może być na tyle empatyczny, żeby zrezygnować ze swojego najważniejszego imperatywu, który skłania go do działania, na rzecz innej istoty? Nie, nie zastanawiajmy się, co mamy teraz tutaj na myśli. Czy, czy w ogóle wyobrażasz sobie coś takiego, że, że, że mamy komputer, który mówi: a dobra, nie wiem, zmniejszę moc, bo ty jej potrzebujesz, podzielę się nią. W tej chwili yy, są to bardzo popularne trendy też społeczne.
Wydaje mi się, że nie. Na ten moment komputer zawsze będzie dążył do swojego celu za wszelką cenę, co jest dużym zagrożeniem przy właśnie projektowaniu czy interakcji z, sam, z samą sztuczną inteligencją i dawania zbyt dużego wpływu na świat fizyczny superkomputerom.
Ja się cieszę, że to jest tylko eksperyment myślowy na razie.
Tak, dlatego, dlatego, że superkomputer i tak stworzona inteligencja zawsze będzie dążyła do swojego celu.
Ma, mam nadzieję.
On zawsze będzie minimalizował funkcję celu, bo on nie zna nic innego. Dla niego to nie jest coś złego albo dobrego. On zna pewne środki, którymi może minimalizować funkcję celu i będzie to robił.
Okej. Wspomniałeś o funkcji celu. Nie bez kozery jest to jeden z terminów, który pojawia się w informatyce.
Zdecydowanie.
Zostawmy naszego czarne, czarne, negatywnego bohatera, nasz czarny charakter na chwilę.
Chociaż chcielibyśmy go nie kreować takim czarnym do końca.
Ja myślę, ja myślę że, że tutaj bardzo ważne będzie rozważenie innych scenariuszy, tych mniej agresywnych, ale pamiętajmy, że raczej powstanie to na, na nasz obraz i, i podobieństwo, ale wró- wróćmy do funkcji celu. Nieraz używamy tej definicji, nie do końca wiemy, co się za tym kryje. Powiedz kilka słów o samym y, mięsku, czyli o tym, jak funkcjonuje taki komputer.
Dlatego bardzo często używamy funkcji celu, ponieważ funkcja celu na dobrą sprawę opisuje algorytmy, najczęściej wszystkie reinforcement learningowe, czyli te, tak, czyli te, gdzie uczymy się bez dodatkowych danych treningowych, tam gdzie jest po prostu wiemy, co możemy robić, a zadaniem algorytmu samego w sobie jest sprawdzanie,
Reinforcement?
Co z tych rzeczy, w jakiej kolejności robić, żeby minimalizować tą funkcję celu właśnie. Funkcję celu zazwyczaj minimalizujemy, nie maksymalizujemy, bo zero jest jakieś, jest określone, więc dobrze jest dążyć do czegoś określonego.
Mhm.
I na przykład w przypadku naszego superkomputera taką funkcją celu mogłoby być wprost jego pozycja w top dziesięć, sto superkomputerów, gdzie zero to byłoby to jego zwycięstwo, kiedy osiągałby pierwszą pozycję.
Okej. Jak dobrze zrozumiałem, dążymy do zmniejszenia złożoności obliczeniowej też dzięki temu.
Niekoniecznie dotykamy tu złożoności obliczeniowej, ponieważ no on, on wie, co może, wie, jakie ma możliwości i tutaj nie dążymy do zmniejszenia złożoności obliczeniowej. Taki algorytm, który minimalizuje funkcję celu. Bardzo łatwym przykładem takich algorytmów są wszystkie pathfindery, czyli poszukiwanie najkrótszej drogi chociażby. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy punkcikiem gdzieś tam w programie czy grze i możemy sterować za pomocą przyciśnięć strzałek na klawiaturze.
Mhm.
Czyli nasz algorytm ma cztery wejścia tak naprawdę. Do przodu, do tyłu, lewo, prawo.
A z shiftem szybko.
Dokładnie. Taka funkcja celu może być opisana naszym dystansem od celu, jakim jest cel naszej podróży. Czyli mamy dojść z punktu A do B, e, mamy funkcję celu i teraz algorytm, chcąc nauczyć się, jak najszybciej dotrzeć, będzie sprawdzał kombinację przycisków, które najbardziej minimalizują jego funkcję celu.
Rozumiem, że jest to jakaś droga z przeszkodami.
Właśnie tu dochodzimy do innego problemu, bo jeśli będzie przeszkoda na samym środku, a my na początku wyuczymy komputer, że najłatwiej będzie, jeśli wciśniesz strzałkę do przodu i pobiegniesz prosto, to on uderzy w barierę i zauważy, że tutaj nigdzie nie może dalej dojść.
I ogień.
Tu będzie potrzebny kolejny trening, bo zobaczy, że ta funkcja celu się nie zmniejsza, wtedy zobaczy, że może warto wcisnąć parę razy w lewo, nawet stracić trochę na tej funkcji celu, żeby później móc iść do przodu, czyli tak potocznie nazwane dwa kroki w tył, jeden do przodu. To też się dzieje i to też jest właśnie opisane za pomocą funkcji celu. Dążymy w tym systemie do pewnej złożoności i teraz czy nasz superkomputer powinien uczyć się tylko sam za pomocą tego, co, jakie możliwości mu dajemy, czy powinniśmy też go wytrenować, czyli taki superkomputer, żeby osiągnąć tą inteligencję, jednak powinien mieć nauczyciela.
Mhm.
Tutaj nawiążę do, do jednego z opowiadań Lema, gdzie jeden z wynalazców Lema, Klapaucjusz, chciał stworzyć komputer, który będzie pisał najpiękniejszą poezję na świecie, który będzie produkował najpiękniejsze wiersze, jakie tylko znał świat, będzie najlepszym pisarzem i mógł produkować cokolwiek chce. Te książki były wydane w latach sześćdziesiątych i uderzyło mnie w tym to, jak dobrze Lem przewidział, co taki komputer tak naprawdę powinien dostać. On nie załadował go tylko najlepszymi wierszami, jakie do tej pory zostały stworzone. On załadował go całą historią ludzkości.
Całą dostępną sztuką, nie tylko wierszami, ale i obrazami, muzyką, po to, żeby nabrał pewnej wrażliwości ten komputer. I teraz jeśli my będziemy ładowali takie dane do naszego komputera, co teoretycznie jest potrzebne, żeby był świadomy, bo wtedy dużo lepiej pozna swoje środowisko, to będziemy go musieli nauczyć pewnych cech. I tutaj od wyboru tych cech, jakie będziemy chcieli mu podawać, będzie zależało, jak on później będzie się zachowywał tak naprawdę.
Zgoda, natomiast y, nie wiem, na ile dobrym przykładem jest ten materiał związany ze sztuką i wrażliwością, y, ponieważ w bardzo szybki sposób komputer powinien zrozumieć też pojęcie kary. Yy, Znaczy, robimy, robimy z niego jeszcze gorszego przestępcę, bo jeżeli gdzieś tam on sobie poważy w swojej, yy, skalkuluje, poważy, skalkuluje yy, w swojej sztucznej świadomości yy, swoje działanie i powiąże je z potencjalną karą, to znowu ma dwie drogi: albo odstąpić, albo doskonalić się w tym swoim przestępczym rzemiośle.
Może też nauczyć się, jak unikać kary tak naprawdę i wtedy sobie zważy, czy ryzyko, czy ryzyko jest y, y, tego warte.
Czyli do, czy dokładnie. Dobra, a powiedz mi, w jaki sposób yy, zasymulujmy, bo jest jeszcze jedno, nie chcę, żebyśmy ciągnęli tę rozmowę zbyt długo, natomiast nurtuje mnie jeszcze jedno pojęcie, którego, które znam, rozumiem, natomiast jakoś nie mogę go tak idealnie wpasować do, do tego obrazu. Yy, w którym momencie pojawi się sieć neuronowa i w jaki sposób ona będzie trenowana. Weźmy ten przykład z unikaniem kary.
Musielibyśmy wskazać z takiej sieci neuronowej y, to na przykład, za co te kary może dostać, albo jakie prawdopodobieństwo będzie y, tego, że dostanie karę. Powiedzmy, moglibyśmy też, jeśli popełnisz zły uczynek, co jest dosyć szeroką cechą, nadać mu gdzieś tam jedynkę.
Hmm.
Jeśli popełnisz zły uczynek, nadajemy jedynkę, to jest duża szansa na to, że będzie kara.
Czy, czy takimi wagami, przepraszam, przerwałem ci, ale wpadło mi coś do głowy. Czy jeżeli y, jednym z setów, które, setów, zestawów informacji, które podalibyśmy komputerowi na wejściu, byłby kodeks karny y, i za każde przewinienie różna kara tak naprawdę, to czy ta kara mogłaby być wagą w pewnym sensie?
Bardziej punktowalibyśmy te wagi. Nie myl, nie myl tutaj, bo to zaraz sobie wyjaśnimy, dobrze, że wspominasz o tym, nie myl pojęcia wag z samymi cechami.
Mhm. Mhm. Użyłem tego potocznie raczej.
Potocznie. Tutaj nie możemy tak robić, ponieważ wagi są integralną, bardzo złożoną częścią tego, jak działają sieci neuronowe. Mamy cechy, a do tych cech dopiero przypisujemy wagi, jednak nie są to wagi w naszym rozumieniu, że coś, coś dla nas jest ważne albo nie, to dopiero komputer na swoich warstwach buduje sobie te wagi. Te wagi na początku działania algorytmu yy, inicjalizujemy dość losowo.
Z tym też wiąże się bardzo ciekawe zjawisko tutaj minimalizowania właśnie złożoności obliczeń. O tym sobie wspomnimy, bo o tym też będziemy mieli odcinek. Takie wagi na początku przy inicjalizacji nie powinny być zerami, na pewno. Sieć neuronowa używa optymalizacji gradientu do tego, żeby właśnie te swoje pobudzenia neuronów ustawiać. Nie powinna być zerem, bo wtedy nie ma co więcej minimalizować.
Mhm.
To wyjście będzie zawsze takie samo. Na początku musimy przy, przyłożyć sobie wagi, które oscylują w okolicach zera tak naprawdę, nie są zbyt duże. W ogóle tutaj wagi najczęściej są zero, jeden, od zera do jeden przyjmują wartości, wszystkie wartości od zera do jeden.
Mhm.
Dobrą taktyką jest ustawienie ich gdzieś w środku mniej więcej, jednak trochę poniżej środka. To są takie bardzo niuanse, duże teraz, bardzo dużo się o tym mówi w kontekście sieci neuronowych, o tym, jak te wagi powinny być zainicjalizowane po to, żeby na przykład dużo szybciej zaczął rzeczywistą naukę taki, taki superkomputer i taki skrypt. Jeśli dużo tych wag będzie zerami, to wtedy nasz komputer bardzo słabo się nauczy. Bardzo słabo wykształci sobie te połączenia pomiędzy neuronami.
Mhm.
Te synapsy nie będą aktywne, ponieważ każde wejście, które będzie przemnożone przez wagę, da nam zero.
Będzie dawało zero.
Jednak nie są to wagi w rozumieniu naszym, czyli to nie my ważymy, to ta sieć neuronowa waży, ona nie wie, co waży.
Mhm.
Ona waży wyjścia, bo wie, jakie ma być wyjście z tego. Czyli mamy jakieś tam wejścia do sieci neuronowej, coś, co opisujemy liczbowo, mamy wyjścia i on tak sobie musi poukładać w swoich warstwach te wagi, żeby właśnie niezależnie od sytuacji, jednak w obrębie tego samego problemu, otrzymać wynik jak najbliższy prawdzie.
Dobra.
Tu też jest optymalizacja, tu też na końcu jest ten błąd. To nie jest do końca funkcja celu, jednak optymalizujemy błąd na końcu.
Robisz to skomplikowane. Robisz to skomplikowane. Za...
Skomplikowane. Będziemy to rozwijać.
Wzięliśmy bardzo, tak, zrobiliśmy, wzięliśmy bardzo trudny temat na warsztat. Y... Chyba część definicji wiemy, przynajmniej wiemy, y, co powinno cechować inteligentny system. Czyli cel, y, do którego on zmierza. Y, Pewnie powiemy sobie y, o ograniczeniach, które powinniśmy na, nałożyć na taki system, aby on był bezpieczny, no bo nasz pierwszy eksperyment myślowy skończył się tym, że od razu stworzyliśmy złodzieja.
Złodzieja, który, i to jeszcze z perspektywy rodzica takiego, no mogą go albo aresztować, albo może, albo może zginąć.
Yy, do, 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 dokładnie,
To nie za dobry jest z perspektywy rodzica, nie za dobry produkt.
dokładnie, yy, dokładnie tak. Yy, I tyle. Wydaje mi się, że, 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 że nie zanudzajmy na początku. Yy, powiedzmy dwa słowa o czym yy, w następnym odcinku.
O czym w następnym? W następnym odcinku porozmawiamy sobie na temat samego zbierania danych, ale nie w sposób Nudny. Porozmawiamy sobie w sposób...
Nigdy nudny.
Nigdy nudny. Zawsze inteligentny, nigdy nudny. Porozmawiamy sobie o zbieraniu danych, waszych danych, z tego, co zostawiacie w internecie po sobie. Jeśli sobie chodzicie po stronach, klikacie linki, odwiedzacie różne miejsca w sieci, to zostawiacie dużo swoich danych. Nawet nie wiecie, w jak prosty sposób i jak wiele tutaj jest powiązań pomiędzy stronami, które na pozór w ogóle tych powiązań nie mają.
Po, polecę sucharem, pachnie ciasteczkiem.
Pachnie ciasteczkiem.
Pachnie ciasteczkiem.
Bardzo nam miło, że z nami tutaj dzisiaj byliście i mamy nadzieję, że zobaczymy się w przyszłości.
I miało być bez żebrania, ale subujcie, subujcie, bo to jest dla nas ważne. Piszcie komentarze, żebyśmy wiedzieli, co zmienić, jaka dynamika, jakie tematy was interesują. Dzięki.